Prawdziwy basen Siloe został w końcu odkryty. Zostań z nami do końca i przygotuj się na zaskoczenie odkryciem, które zmieni wszystko, co wiesz. W odosobnionym miejscu w sercu Izraela, wśród hałasu narzędzi i kurzu budowy, pojawiło się nieoczekiwane odkrycie. Pracownicy, próbując naprawić zwykłą rurę drenarską, odkryli coś znacznie bardziej zaskakującego: kamienne stopnie, stare i majestatyczne, które zdawały się wyzywać czas. To, co początkowo wydawało się zwykłym znaleziskiem, szybko przerodziło się w fascynującą zagadkę, która przyciągnęła uwagę archeologów. W miarę jak wykopaliska posuwały się do przodu, ujawnili coś jeszcze bardziej imponującego: olbrzymi basen o długości ponad 60 metrów, ukryty pod ruinami starej rury. Ale to nie był zwykły basen. Odkrycie to wstrząsnęło przekonaniami i podważyło pewności, zwłaszcza wśród tych, którzy zawsze wątpili w autentyczność biblijnych relacji. Dla wielu ateistów basen, w którym Jezus miał uzdrowić ślepego, był tylko legendą, wymysłem. Jednak tam, w milczeniu i bezsprzecznie, leżała odpowiedź, ukryta w warstwach historii, dokładnie ten basen, położony obok tajemniczego tunelu Ezechiasza, zaledwie kilka kroków od góry świątynnej. To odkrycie rzuciło wyzwanie wszelkim pewnościom, pozostawiając sceptyków bez słów. Precyzyjność lokalizacji, doskonale zgodna z dawnymi relacjami, nie pozostawiała żadnych wątpliwości. Dla archeologów biblijnych było to jasne, to był, bez cienia wątpliwości, basen Siloe. Tajemnica została w końcu rozwiązana, czy to jednak początek jeszcze głębszej historii? Gdzieś ukryte w czasie i na kartach starożytnych pism istnieje miejsce, gdzie to, co niezwykłe, staje się rzeczywiste. Basen Siloe, miejsce jednego z najbardziej zagadkowych cudów wszechczasów. To tam, w cichą sobotę, człowiek ślepy od urodzenia doświadczył przemiany, która echo rozbrzmiewa aż do dziś. Jezus, prostym i boskim gestem, przywrócił mu wzrok, raz jeszcze ukazując, kim naprawdę był Mesjaszem, Zbawicielem. Ale co tak naprawdę wiemy o tym miejscu? To jest miejsce, w którym wszystko się wydarzyło, przestrzeń pełna emocji. W czasach Jezusa ludzie schodzili do tego zbiornika i się kąpali. Dziś jestem dokładnie przy zbiorniku Siloe, miejscu, w którym, według Ewangelii Jana, miało miejsce cudowne wydarzenie związane z niewidomym od urodzenia. W 9 rozdziale Ewangelii Jana mówi się, kiedy Jezus szedł, zobaczył człowieka niewidomego od urodzenia. Jego uczniowie zapytali go, nauczycielu, kto zgrzeszył, że ten człowiek urodził się niewidomy, on czy jego rodzice?
To pytanie uczniów odzwierciedla ówczesne przekonanie, że tragedie w życiu człowieka były zawsze wynikiem grzechów jego rodziców lub samego człowieka. Choć Biblia w Księdze Wyjścia 34:7 mówi, że Bóg nawiedza nieprawość ojców na synach, to w Księdze Ezechiela godzina 18:20 wyraźnie stwierdza, że syn nie poniesie kary za grzech ojca. Jednak Jezus odkrywa głęboką prawdę, ani ten człowiek, ani jego rodzice nie grzeszyli. To, co się z nim stało, nie było konsekwencją grzechu, ale sposobnością do ukazania dzieł Bożych. Jezus uczy nas, że życie pełne jest tajemnic, które nie mają łatwych odpowiedzi. Często to, co nam się przydarza, nie ma natychmiastowego wytłumaczenia, ale w jakiś sposób stanowi część Bożego planu. Bóg działa często w sposób niewidoczny, w wydarzeniach naszego życia i w historii. Ewangelia kontynuuje, musimy czynić dzieła tego, który mnie posłał, póki trwa dzień, nadchodzi noc, kiedy nikt nie będzie mógł pracować. Póki jestem na świecie, jestem światłością świata. Po tych słowach Jezus splunął na ziemię, zrobił błoto z śliny i nałożył je na oczy niewidomego. Potem powiedział, idź, umyj się w zbiorniku Siloe. Człowiek poszedł, umył się i wrócił, widząc niezwykły i niewiarygodny cud. Za czasów króla Ezechiasza istniał już skomplikowany system doprowadzania wody ze źródła Gen do tego miejsca. W rzeczywistości ta basen był kluczowym zbiornikiem wodnym dla miasta Jerozolimy. Wkrótce pokażę Ci tunel, z którego woda pochodziła pierwotnie, zalewając to święte miejsce. Jednak coś istotnego wydarzyło się po babilońskiej niewoli, zwłaszcza od II wieku przed naszą erą. W tym okresie Żydzi ustanowili praktykę religijną znaną jako mikwę, rytuał oczyszczenia, w którym ciało zanurza się w wodzie przed złożeniem ofiary lub uczestnictwem w liturgii przed Bogiem. Ten rytuał oczyszczenia był głęboko związany z ich prawami ceremonialnymi. Przed babilońską niewolą Żydzi wierzyli, że zerwanie przymierza z Bogiem prowadzi do katastrof, takich jak głód i zniszczenie. Rzeczywiście, po złamaniu przymierza, Nabuchodonozor, król Babilonu, najechał Jerozolimę, zniszczył świątynię i zdewastował miasto. Podczas religijnych świąt Izraela, takich jak Pascha, Jerozolima była pełna pielgrzymów, co sprawiało, że populacja miasta znacznie wzrastała. Dlatego konieczne było posiadanie wielu miejsc z czystą wodą, aby ludzie mogli symbolicznie się oczyścić, a następnie zbliżyć do świątyni. Prawdopodobnie to podczas jednej z tych uroczystości Jezus, przybywając z Galilei, spotkał mężczyznę niewidomego od urodzenia.
I co jest jeszcze bardziej fascynujące, ten wydarzenie miało miejsce w sobotę, a sobota miała wiele surowych zasad, jedna z nich zabraniała produkowania błota. Ale co to ma wspólnego z tym wszystkim? Przed babilońską niewolą Boże prawa były postrzegane jako mur ochronny, coś, co ochroniło lud od zniszczenia. Jednak po niewoli, z obawą przed złamaniem przymierza, Żydzi przekształcili prawo, które wcześniej ich chroniło, w coś, co trzeba było surowo strzec i pilnować. Prawo stało się nie tylko duchową ochroną, ale także nieprzekraczalną granicą, gdzie każde wykroczenie było obawiane, ponieważ mogło prowadzić do powrotu nieszczęść i zniszczenia Jerozolimy. Prawo Izraela wymagało, aby wszyscy płacili cenę, szczególnie jeśli chodziło o szabat. Wyobraźmy sobie to, prawo wyraźnie mówi, że w sobotę nikt nie powinien pracować. Ale co jeśli człowiek, który robi garnki z gliny, napłuje na ziemię? W praktyce tworzyłby glinę ugniatając ziemię, tworząc coś, co przypomina pracę. Ten prosty gest mógłby być interpretowany jako złamanie szabatu. Z tego powodu żydowscy przywódcy zaczęli tworzyć dodatkowe zasady, aby zapobiec jakiejkolwiek możliwości złamania szabatu. Nie wolno było pluć na ziemię, nie wolno było wspinać się na drzewo, nie wolno było patrzeć w lustro, jeśli coś upadło, można było podnieść to tylko prawą ręką. Zasady te stawały się coraz bardziej szczegółowe, próbując zapewnić, by nie naruszać prawa. I to w tym kontekście Jezus naruszył tradycję szabatu. Ale uwaga, On nie złamał szabatu tak, jak Bóg nakazał w przykazaniu. To, co On złamał, to były tradycje prawne, które Żydzi stworzyli wokół szabatu. Sobotni szabat Jezusa został zakwestionowany w dwóch kluczowych momentach. Po pierwsze, przez plucie na ziemię, łamiąc jedną z dodatkowych zasad szabatu. Po drugie, przez uzdrowienie człowieka w sobotę, co było uważane za naruszenie przez żydowskie władze. Ale czego możemy nauczyć się z tego epizodu? Często ludzie wolą podążać za swoimi własnymi przekonaniami, nawet jeśli dowody dane przez Boga są jasne. Tuż po uzdrowieniu faryzeusze zaczęli pytać o ślepego i nawet go grozili, ponieważ przede wszystkim chcieli zaprzeczyć cudowi i, tym samym, dowodowi, że Mesjasz był tam, przed nimi. Ten epizod naucza nas również, że Chrystus chce dokonywać cudów w naszym życiu. On pragnie, abyśmy widzieli poza naszymi ograniczeniami, abyśmy widzieli życie takim, jakie ono jest, zrozumieli wielki duchowy konflikt między dobrem a złem i wybrali stronę Boga. Dlatego modlitwa, którą wszyscy możemy skierować do Boga, to: Panie, pozwól mi widzieć. Odkrycie basenu Siloe, wspomnianego w Ewangelii Jana, jest naprawdę fascynujące. Co ciekawe, sposób, w jaki został znaleziony, był w pewnym sensie przypadkowy. Około 20 lat temu, może trochę mniej, istniał duży rurociąg wodny, który zaopatrywał starożytną Jerozolimę.
Rura pękła, a aby ją naprawić, konieczne było wykopanie terenu. To wtedy, zupełnie niespodziewanie, ujawnione zostały ruiny starych schodów. Co się stało? Natychmiast wstrzymano wykopaliska i rozpoczęto badania. Dziś możemy zobaczyć wąski fragment schodów, który prowadzi bezpośrednio do basenu Siloe. Obecnie jesteśmy w jednym z rogów tego basenu. Tylko mała część została dotychczas wykopana, ponieważ archeolodzy nie kontynuowali jeszcze wykopalisk, aby odkryć resztę basenu. Jednak wiadomo, że już w czasach Starego Testamentu istniał tutaj zbiornik wody, ale nie ten, lecz inny, z czasów króla Ezechiasza. Jaki był cel tego zbiornika wody? Za panowania Ezechiasza miasto musiało być chronione przed najeźdźcami, takimi jak Asyryjczycy. Budowanie murów było kluczowe, ale jeszcze ważniejsze było zapewnienie dostępu do wody. Choć znajdowała się źródło wody około 500 metrów na północ, obszar był zbyt wąski, by zaopatrywać populację liczącą od 15 do 20 tysięcy ludzi. W związku z tym Ezechiasz skierował wodę przez tunel, aby zaopatrzyć miasto. Ten zbiornik stał się częścią systemu obrony Jerozolimy. Jednak z upływem czasu, gdy miasto się rozwijało, cel tego basenu zmienił się. Za panowania Heroda i w drugim okresie świątyni, użycie basenu Siloe nie było już związane z wojną, ale z oczyszczeniem. Było to miejsce, w którym wielu pielgrzymów przychodziło, zwłaszcza podczas wielkich świąt religijnych, aby zanurzyć się w wodzie, symbolizując swoje oczyszczenie przed udaniem się do świątyni. W Izraelu mamy także inny słynny basen oczyszczający wspomniany w Ewangelii, basen Betesda. Wiele osób myli te dwa baseny, ale chociaż oba były duże i miały duże znaczenie historyczne, służyły różnym celom. Basen Betesda znajdował się na północ od świątyni, na zewnątrz miasta, podczas gdy basen Siloe znajdował się w obrębie miasta i odgrywał kluczową rolę w rytuale oczyszczenia Żydów w okresie świątyni.